Cześć, dzień dobry, witamy w Zakładach Chemicznych PERMEDIA. E, dziękujemy za nominację do GaszynChallenge firmie G T X Hanex Plastic, z którą należymy do wspólnej grupy L E R K. Naszą dzisiejszą akcją wspieramy malutką Marysię Figura, której życzymy wielu sił i zdrowia. Trzymamy za Ciebie kciuki, Marysiu.
Hurra, udało się!
Nasze nominacje przekazujemy do Raben Logistic Polska oddział w Lublinie i z W K S O Spółka z o o Siemianowice Śląskie.